Dziwnego, że tej mapy jeszcze nie było.
Tak. No są takie mapy, na których po prostu nikt nie chce w pewnym momencie grać. A co tu się dzieje? Sevnin? Okej, dobrze. Prawy górny róg.
To był idealnie stimingowany pylon.
<clears throat> Dokładnie. Prawy górny róg Sevnin, różowy Protoss, to jest polski zawodnik, także souL, e, który spadł po przegranej z Elazerem. Bardzo emocjonujący mecz, trzeba powiedzieć, że też niesamowicie wyrównany, prawda?
Zdecydowanie.
E, tutaj będzie grał jako Terran o kolorze czerwonym. Jedna rzecz, e, o której jeszcze chciałem wspomnieć, to to, że tutaj może tak troszeczkę negatywnie prognozując, jeśli souL wygra z Sevninem, a później z Dayshim, e, to zakładając, że... O, przepraszam bardzo.
Że Elazer przegra z Hero Marine.
To oni chyba znowu będą grać razem, prawda?
Chyba tak, chyba tak. No ale to wtedy gwarantowałoby to, że Polak byłby w finale Losers Bracket, prawda?
Tak, więc byłaby to powiedzmy kolejna szansa Polaka na wyjście do głównego turnieju. E, Sevnin coś tutaj czaruje. Zauważ, że przejeżdża tym probem no, w takie dosyć niekonwencjonalne miejsce i to może oznaczać właśnie jakiś proxy Stargate najprawdopodobniej.
Znaczy właśnie wydaje mi się, że będzie to Proxy Stargate, bo ten placement jest taki charakterystyczny dla tego zagrania.
No zobaczymy właśnie, jak mu to wyjdzie, bo jak na razie wygląda to no dosyć ciekawie, trzeba przyznać. Zauważmy też, że ten pylon został wybudowany dosyć wcześnie, bo to jest nawet przed Cybercorem, nie? Więc on tego proba tam wysłał naprawdę, tak bym powiedział, że zanim jeszcze cokolwiek e, można było robić, to ten probe już tutaj czeka. Myślę, że jest troszeczkę nawet za wcześnie, wiesz?
Znaczy podoba mi się, co mi się podoba, to tutaj właśnie to, że, że Sevnin od razu zaczął zbierać gazy. Wiadomo, że troszeczkę za wcześnie wysłał ten, y, tego pylona, ale będzie starał się y, zdinajować wizję swojego przeciwnika tym zelotem.
Mhm. Tak. Jeszcze jedna sprawa to to, że jakby wysłał troszeczkę później proba, to mogło to by oznaczać, że zostałby on przez coś zauważony. Więc to może też była kwestia właśnie takiego szybkiego przemycenia tej jednostki pod nos przeciwnika, żeby nie zauważył go pod wąsem. No zobaczymy. W każdym razie fabryka w drodze, tutaj za chwileczkę pojawi się reaktor. To jest, to jest taki moment, kiedy Terran jest w takiej nieciekawej sytuacji. Masz jedną jednostkę i robisz reaktor, który się troszeczkę robi, prawda? Do tego jeszcze fabrykę, więc nie masz zupełnie żadnego budynku, który produkuje cokolwiek. Także należy pamiętać, że to ten early game właśnie w taki sposób rozpoczynany może być troszeczkę właśnie taki opóźniony.
Znaczy souL już zobaczył, że są tylko i wyłącznie dwa, ga dwa gazy, dwa pylony, w związku z czym będzie grany jakiś proxy, dlatego robi na dole, na dole rampy bunkier. To jest tylko i wyłącznie, jeżeli ktoś chce z pylon rushować dwa pylony, Adept, Zealot i Mothership Core, te supply depoty, a tutaj jednak będzie Oracle, którego raczej nie spodziewa się tak mocno souL.
Mhm. Tak. Poświęci? Nie, jednak da radę się uciec także Reaperem, to było całkiem ciekawe. Może nawet postrzelać troszeczkę mocniej jeszcze tego Zelotę, wpadnie do bunkra, no i dokładnie tak jest, stanie się... Pamiętajmy, że Reaper się regeneruje w Medivacu, w, w bunkrze, w czymkolwiek, jakby był w stanie wejść do Command Centra, to pewnie też.
Bunkrze.
E...
Troszeczkę opóźniony jest ten Oracle, to, to jest właśnie bardzo kluczowe, ale nie wydaje mi się, żeby tutaj Sevnin miał jakiekolwiek szanse zabicia tego bunkra na dole rampy. Ewentualnie może zadać uszkodzenia. Tutaj ładnie sta <laughs> stankował uszkodzenia Ale stracił Mama Core, bardzo znaczące.
O! A! Chyba się nie spodziewał tych dwóch marinów, one tymczasem także chyba nie będą się spodziewać Oracle, która wypada tutaj ekstremalnie szybko, od razu jak wilk między owce w linii minerałów. Problem polega na tym, że między owcami jest go koleś z flintówką. No i tutaj akurat nie będzie można za bardzo zaharasować tej linii minerałów, bo dostanie tutaj ze śrutów między oczy. A, a może z jakiejś tam rakiet. Tymczasem mina się znowu zakupuje, ale na szczęście dla Oracle będzie ona w stanie szybko wylecieć z zasięgu jej działania.
Jak na razie souL obronił się perfekcyjnie, ide idealnie zeskautował to, co gra Protoss. Dopiero teraz popełnił pierwszy błąd, wpuszczając te adepty do linii minerałów. Jeszcze troszeczkę opóźniona reakcja. Jest grany drugi Oracle, nawet trzeci. Dwie miny ze strony Soula, trzecia w drodze, turret w naturalu. Wydaje mi się, że te trzy Oracle nie dadzą sobie, nie dadzą sobie poszaleć.
Aha. E, jedna taka całkiem ciekawa kwestia. E, czy Sevnin to Senin? Nie, nie, bo Senin po pierwsze gra Zergiem. A Sevnin to jest, e, no, zbieg okoliczności, ja bym powiedział. Znaczy w sensie Sevnin to jest gracz, a nie zbieg okoliczności.
Znaczy generalnie jest to takie częsta pomyłka, bo ja sam nie wiedziałem, że Sevnin to nie jest Senin.
Hmm. Też w pewnym momencie, jakby pierwszy raz, kiedy zobaczyłem tą ksywkę, to tak, no po prostu się pomyliłem najzwyczajniej w świecie. Kolejna Oracle jest już na miejscu, pierwsza rzuca Revelation. Całkiem fajne, ponieważ ten Revelation jest także aktywny na Medivacu. I to jest akurat bardzo ważne dla zawodnika protoskiego, ponieważ no, przez ten czas Medivac nie będzie w stanie zbyt wiele zrobić. Co więcej, tutaj mamy nawet podwójną detekcję, ponieważ Oracle także zaraz lecą koło tego wszystkiego. Co ciekawe, souL wymusza powrót, bo tutaj jest tylko jakiś tam jeden zelot i to w zasadzie wszystko. Tutaj nie ma za bardzo obrony, więc, więc to wszystko musi się cofnąć, żeby bronić. Oj! Dobra reakcja.
Znaczy to jest, to jest fajne, co tutaj robi Sevnin, no ale jednak on te trzy orakle zamiast wykorzystać, harasować linię minerałów Terrana, to stoi nimi w bazie i nie wykorzystuje ich potencjału, a tak na dobrą sprawę nie ma szans skontrować tych, tego dropa.
Dokładnie. Tak. Ja wręcz bym powiedział, że może po prostu co robić souL, to tak sobie latać.
Dokładnie. Ja, ja nawet nie, nie wyładowywałbym.
I, i wykorzystywać...
Po prostu trzeba skupić uwagę na tym, co tutaj
Tak, tak, dokładnie. Chociaż teraz już wychodzi to dużo lepiej, jedna mina odpala w proby, jednakże druga zostanie zniszczona, mariny także padły, ta jedna proba oczywiście została, można teoretycznie rzucić Revelation, z tym, że tam akurat nie ma za dużo energii. Kolejny Medivac wylatuje, spotkał się z Oracle i to w zasadzie wszystko na ten temat. Nie można za bardzo harasować linii minerałów.
grany jest Blink Dark Templarów. Ja szczerze powiedziawszy nie widziałem nigdy tego upgrade'u w, w grze.
Tak? To zauważ, że to jest, on wygląda po prostu jak zwykły blink z takim...
Przekreśloną jakąś mugawicą czy coś.
Takim... Właśnie, czy czymś takim, nie? Jakiś, jakiś filtr w Photoshopie.
<laughs>
Ja mam zainstalowanego oczywiście, więc wiem, nie?
Oryginalny oczywiście.
Oryginalny, jestem oryginalnym, profesjonalnym grafikiem Photoshopa, umiem sobie zmienić czcionkę.
Widzisz? No i skonwertować na P N G. <laughs> Okej, kolejny Oracle w drodze. Mm, tutaj mamy mimo wszystko, no, eksplozja całkiem fajna, bo nie dość, że zginęła adeptka, to jeszcze do tego dwa proby znalazły się w zasięgu eksplozji. Photon Overcharge w końcu będzie w stanie troszeczkę to odepchnąć, ale tylko na górę, ponieważ po lewej znajduje się więcej bardzo ładnych probów. No i to ten skan w zasadzie, powiem szczerze, że nie wiem, czy to, był, czy to było szczęście, czy wyliczone, ale zauważył także Dark Templara, więc dużo informacji też tutaj przeszło.
Znaczy wydaje mi się, że wiedział o tym, że ten Dark Templar będzie tam warpowany, jednakże znowu ta mina uderzy i zobaczmy, jaką przewagę już ma souL po tym nieudanym all-inie ze strony Sevnina.
O, o, o. I to było, a to było akurat według mnie bardzo dobre, bo jakby strzelił powiedzmy w jednego albo dwa proby, no to to jest sto minerałów, a Oracle nie dość, że w mid-game i late game dalej się przydaje, to do tego jeszcze e, jest to, no jest, są to pieniądze, prawda, które zostały zniszczone.
Oracle pada.
Oracle pada, tutaj jeden Marine, w sumie mógł, o, świetna pozycja.
Tutaj ładnie souL zamikrował tymi jednostkami, wcześniej ładnie spikapował mariny, które były ranne. Teraz ładnie przesyła to między minerały. Ładnie harasuje, powiększa swoją przewagę i wygląda to... Nie wiem generalnie, co Sevnin chce osiągnąć tym y, blinkiem do Dark Templarów, ale może to dlatego, że nie widziałem nigdy tego upgrade'u.
E, generalnie rzecz biorąc, to jest fajne, <coughs> jeśli masz na przykład powiedzmy jakoś tam, wiesz, więcej niż jednego Dark Templara, gdzieś tam próbujesz poharasować, wiesz, wiesz, że przeciwnik ma dosyć dużo, będziesz próbował jakoś uciec, no właśnie, tutaj niestety ta mina znowu trafia. Albo takie patenty, tylko no niestety problem polega na tym, że no z, z deszczu, z deszczu pod rynnę tak naprawdę, nie? Jest, jest wall, wall przeskoczysz, ale wpadasz od razu na detekcję, no i w zasadzie te dwa Dark Templary siedzą teraz w kącie. Nie wiem, czy to jest jakiś rodzaj protoskiego klęczenia na grochu albo czegoś w tym stylu. Pokuty z...
Nie mogą absolutnie nic zrobić, niczego osiągnąć, tylko i wyłącznie kupić troszeczkę czasu, a nawet jeżeli Sevnin zdecydowałby się...
Tak.
A, generalnie fajnie, fajnie chciał skany zbejtować, no ale nic mu to nie dało na dobro, dobrą sprawę.
O, bo... Tak, tak. Nie dało, bo to jest kolejna wieżyczka.
Tak.
E, ale w sumie pomysł bardzo dobry, trzeba tutaj pogratulować.
Znaczy, generalnie patrząc na tego Blinka, spodobało mi się to, co chciał zrobić. Szkoda, dla niego szkoda, że souL był idealnie przygotowany na to, co się może zdarzyć.
Dokładnie. O, przepraszam bardzo, kamera na chwileczkę uciekła. E, no i drop ze strony Soula. Zaraz zobaczymy, co będzie w stanie osiągnąć. Pytanie brzmi, czy, czy do ukrytego naturala, bo wszystko na to wskazuje, że będzie chciał właśnie tam desantować.
Znaczy właśnie widać, że tutaj te trzy medivaki będą, będą leciały do Naturala. souL też, znaczy Sevnin też chce troszeczkę zaharasować, dlatego wysłał swojego Prisma. Jeżeli chodzi o jego defensywę, to nie jest to nazbyt imponująca, bo tutaj są dwa Dark Templary, dwa Zeloty i Mothership, który desperacko musi się bronić przed Wikingiem, w związku z czym nie będzie obrony w tym Naturalu żadnej.
Tak. Ale też, też wykorzystał jednego Photon Overcharge. To jest bardzo ważne, Dark Templary próbują tutaj też zawalczyć. No problem polega na tym, że ginie mnóstwo probów, w tym momencie już szesnaście. Potężne ilości gospodarki zostały całkowicie zanihilowane. Jedyne co robi w tym momencie souL, to po prostu odjeżdża. Stracił Eee, siedem limitu, tak? siedem limitu, bo to jest jeden prawie że medivac, a zabił dwadzieścia sześć probów. No doskonale według mnie to tutaj wyszło.
No generalnie każda, każdy trade w tej grze wyszedł po myśli Soula, w związku z czym ta gra wygląda tak, jak wygląda, aczkolwiek podoba mi się ten build i widzę potencjał w tym, że on mógłby się udać.
Mhm. Tymczasem jeszcze Photon Overcharge, medivaki uratowane, tutaj jest jeszcze kolejny, no i w zasadzie to, to powoli jest już tyle na ten temat, trzeba powiedzieć, że jeden Dark Templar tutaj wszystko obroni, trzydzieści cztery proby padły, kilka Dark Templarów próbuje się odsunąć, aż jeden będzie w stanie tutaj podbiec, mina pada, obserwator, no nie powinien według mnie tutaj stać, zostanie zestrzelony.
Dark Shrine padło, także to jest istotne. Jednak Darki stanowiły trzon armii Soula. Tutaj widzimy, że saturacji na tych trzech bazach jest tyle co nic, wojska też jest tyle co nic. Flashy plays, ale nie za bardzo efektywne w tej grze.
Tak jest. No chyba na skana nie ma, co oznacza, że to wszystko się wycofa. Tutaj akurat Darki były w stanie ostatecznie to obronić, ale połączenie z całą armią zawodnika terrańskiego gwarantuje już stuprocentowe zwycięstwo. No i kapitulację protoskiego zawodnika na pierwszej mapie. Tutaj w zasadzie nie ma już co ratować, ani czym ratować. G G, souL, pierwsza gra, bezproblemowo tak naprawdę tutaj był w stanie swojego przeciwnika pokonać.
No generalnie podobało mi się to, co chciał zrobić Sevnin, aczkolwiek nie wyszło to absolutnie. Bywa, bywają mi takie gry, kiedy robi się jakiś build order, build order, który ma sens, ale jednak y, człowiek mierzy się z, z murem i nie wychodzi to tak, jak mogłoby wyjść.
Mhm.
Generalnie to są takie niewielkie różnice, niewielkie niuanse, które później sprawiają, że na przykład traci się jednego proba, trzeba go odbudować, traci się dwa następne i, i z takiej gry, którą można wygrać, wychodzi taka, za przeproszeniem, miazga jak tutaj.
Tak, dokładnie tak jak mówisz. Um, to jest to, o czym już mówiliśmy tak naprawdę, o tych małych przewagach, prawda? O tym, co robił też Snute. Tu troszeczkę lepiej, tu troszeczkę więcej i wiesz, sytuacja, w której masz dwa drony więcej, jak masz ich szesnaście, a przeciwnik ma czternaście, to to jest naprawdę bardzo duży procent, co nie?
Mhm. To dokładnie, dokładnie.
Więc to się absolutnie jak najbardziej tłumaczy na dużą przewagę w late game'ie, nie? Mówię się o efekcie kuli śniegowej, można o tym też tak mówić e, i dlatego też zawodnicy na samym początku też próbują wszystko, że się tak wyrażę, jak najszybciej robić.
Mhm.
Dużo ludzi się z tego śmieje, a po co oni tak klikają na początku i tak dalej. Chodzi o to, żeby naprawdę te małe opóźnienia po prostu zlikwidować, znulifikować i, i, i żeby być po prostu o ten ułamek sekundy szybciej od przeciwnika. To może być śmieszne, ale to daje.
No, na najwyższym poziomie to jednak ma znaczenie. Te takie malutkie niuanse, które teoretycznie są bez znaczenia na poziomie niższym, a na najwyższym poziomie mają absolutnie bardzo duże znaczenie. Stanowią jakiś tam fundament gry.
Mhm. Okej, z tego co widzę, jesteśmy już w kolejnej rozgrywce, moi drodzy, także myślę, że spokojnie możemy tutaj do niej przejść. Mam nadzieję, że wszystko widać dobrze. Mam nadzieję, że podobają wam się rozgrywki. A pamiętajmy, że to dopiero pierwszy dzień Intel Extreme Masters Katowice dwa tysiące siedemnaście. Dla tych, którzy chcą też może troszeczkę wynieść z I E M-u i nie chodzi mi tutaj o wiedzę o StarCrafcie, wykrzyknik play na czacie, Mubot poda wam linka. Play był na tyle miły, że sponsoruje laptop gamingowy do wygrania właśnie w swoim konkursie. Myślę, że warto jest wziąć udział, pokazać, że StarCraftowcy tutaj siłą stoją. No i także może właśnie być zwycięzcą jednej z tych, jednego z tych laptopów.
Generalnie dość dziwny build order ze strony Sevnina, bo zagrał Gateway w Naturalu, nie wiem, dlaczego akurat tam, z takim wysuniętym pylonem. Teoretycznie dałoby się ten pylon zabić, robiąc wczesnego, wczesny bunkier i Reapera, ale jednak na coś takiego się właśnie zdecydował Sevnin.
Mhm.
Zobaczymy, jaki będzie follow-up do tego buildu.
Tak jest, zaraz zobaczymy, bo tutaj już sonda jeździ, zauważy jedną rafinerię. Z tego co widzę, souL nie wysłał żadnej swojej jednostki zwiadowczej. Pytanie brzmi oczywiście, jak będzie to za chwileczkę wyglądało. Z tego co wiem, uThermal z PiLiPili są już w pierwszej grze, z tym, że jak na razie jeszcze ona trwa, więc myślę, że możemy spokojnie zdążyć na Elazera. Zaraz zobaczymy, jak to tutaj wyjdzie. Może zdążymy też na Pilipiliego, zobaczymy. W każdym razie Sevnin, no jest ekspansja, jest Cybercore. Ty mówisz, że to wygląda trochę dziwnie.
Znaczy właśnie wydaje mi się, że chodzi o to, że po prostu wydaje mi się, że da się to wykorzystać, jeżeli chodzi o grę Terranem.
Powierzchniowo, no, no, no. No, no, no.
Zagrać jakiś agresywny bunkier, spulować kilka S C V, zrobić Reapera i, i, i zabić tego pylona, w związku z czym wygrać grę. No ale to jest tak, że jak się widzi jakiś build order pierwszy raz, to raczej człowiek nie chce podejmować ryzyka.
Tak, tak. Czy to jest taki, taka forma dysonansu poznawczego?
No na pewno tak.
W każdym razie, wiesz, powierzchniowo według mnie wygląda to dosyć normalnie, nie? Czyli Gateway, ekspansja, mhm. Cybercore, nie? Nic tutaj dziwnego takiego, e, nic skomplikowanego. Pytanie brzmi oczywiście, jak będzie wyglądał pierwszy budynek. Co robi Sevnin, to wydaje swój pierwszy gaz na Mothership Core'a. Czyli teoretycznie ma lepszą obronę, możliwość zwiadu, e, ale rzeczywiście ta, te jakieś tam, nie ekspansje, przepraszam bardzo, ale jakieś tam technologie będą dużo późniejsze, prawda? Ponieważ wydał gaz nie w tym miejscu, co, co może my myślimy, że mógłby wydać. W każdym razie Reaper w mainie, ten zwiad, no oczywiście będzie blokowany przez Mothership Core'a, ładne mikro obu zawodnik, obu zawodników, przepraszam bardzo.
Generalnie tak wcześniej właśnie grany był ten Mothership, żeby obronić przed Mothership Core'em.
O! O, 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 o!
Tutaj troszeczkę na move wysłał swoje, swojego core'a Sevnin, dlatego straci probe'a. Ładnie zrobił eBaya souL w naturalu, w związku z czym zablokował kilka złóż minerałów i, i fajnie to wygląda.
Tak, tutaj należy też pamiętać, że ja powiem szczerze, że ja jestem takim, może nie jestem dużym zwolennikiem tego eBaya, Ale też należy pamiętać, kiedy go budować i jak go budować, nie? Bo tutaj akurat, bardzo ważna sprawa, souL zablokował te dwie, te dwa złoża, nie? Te dwa złoża, o, i już probe musi jeździć naokoło i to jest rzeczywiście strata. Z drugiej jednakże strony, jeśli tutaj nie ma za dużo probe'ów, no to w zasadzie przeciwnik nie traci, to jest po prostu budynek, którego nie musi omijać, więc należy pamiętać, że to nie jest tak, że musisz to budować w momencie, w którym Nexus się buduje, nie? Bo to ci nic nie da.
Ta, tak, tylko że on właśnie jeszcze dzięki temu widzi, gdzie są jednostki atakujące Protossa i dlatego tymi Helionami, chociaż akurat wydawało mi się, że bardziej wiedzie do maina, to pokusił się o to, żeby zabić proby w naturalu.
Też. No, no, no.
I generalnie to jest inteligentne zagranie i kupuje czas, kupuje sobie tą wiedzę, gdzie są jednostki przeciwnika i generalnie korzysta na tym.
O, ładnie. Aha. Trzy proby za dwa heliony to nie jest szczyt wszystkiego, ale powiedzmy, że coś tam zostało wymienione. E, powiedziałbym raczej, że, że Sevnin się obronił całkiem nie najgorzej, można by tak powiedzieć.
Jak widzimy, Sevnin znowu będzie grał swoje Dark Templary i wydaje mi się, że to jest coś, co, co trenował przed tym turniejem na, na Terrana i będzie starał się wykorzystać to do granic możliwości.
Tak jest, a tymczasem souL wysyła już swój drop. Z tego co widzę, tam jest jedna mina, trzech marinów, coraz więcej gatewayów, Dark Shrine w drodze, ale tutaj nie widać żadnego, wiesz... A nie, przepraszam bardzo, jest już Warp Prism, więc... Bo chciałem właśnie powiedzieć, gdzie jest jakiś Warp Prism... Patent polega na tym, że tego rodzaju build ordery, nie? Czyli na przykład jakieś, powiedzmy, nie wiem, Dark Templary, Archony, to są bardziej grane na, na Zerga, nie?
Mhm.
A tutaj, a tutaj Sevnin gra to na Terrana, Mothership Core.
Ło.
Oj, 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 oj.
Bardzo, bardzo pechowe, pechowe, jeżeli chodzi o Sevnina, że akurat nie było to w zasięgu, ten pylon i, i też stracił Mothership Core'a od tej zakopanej miny, co jest na pewno jakimś dużym krokiem wstecz.
Tak jest, no i zaraz zobaczymy, jak się tu obroni. Tutaj pamiętajmy, że tą minę można teoretycznie próbować zakopać, Marinów jest także kilka. I dokładnie tak, to jest bardzo fajne, zobacz, co zrobił. Wy, wyrzucił Marina jako pierwszego, po to tylko, żeby mina po prostu mogła się zakopać. Tutaj akurat niezbyt wiele to da, no bo Sevnin ma już obserwatora, ale...
Znaczy tam sekundy grały rolę, bo jeżeli ta mina miałaby jeden, tam powiedzmy jedną sekundę mniej cooldownu, to na pewno bardziej by się to opłaciło.
Tak, tak.
Teraz kolejna próba harasu, jeżeli chodzi o Soula, leci ten Liberator. Tutaj Dark Templar harasuje Natural Terrana, ale już jest ten turret, więc nie, nie zrobiło to zbyt dużo.
Tak jest.
W mainie również jest Dark Templar, który zadaje większe uszkodzenia.
Tak jest. No i jak na razie, no, nie ma tragedii, można by powiedzieć, ale właśnie tutaj to mimo wszystko ten, ten, ten Dark Templar już jest siedem zabitych, jak jeszcze zniszczy czołg, to by było naprawdę bardzo mocne, no było blisko, S C V także okrążyły Darka, trzynaście, trzynaście zabitych jednostek zbierających, tutaj siedem probów w międzyczasie padło, bo tutaj widzę, że też Liberator się pojawił, więc souL też zadaje obrażenia.
Znaczy właśnie, gdyby kontrola Sevnina była troszeczkę lepsza i nie straciłby tych wszystkich Dark Templarów, to wydaje mi się, że po prostu miałby mega przewagę.
Hmm.
A w takim wypadku, jeżeli on stracił swoje proby w naturalu, w mainie i to dość dużo, to, to znowu przewaga leży po stronie Soula.
Mhm. Bardzo fajnie się też rozkłada, tutaj Stalker jest, znajduje się w zasięgu, więc jeden strzał, drugi. Było blisko, był w stanie tutaj się jeszcze ogarnąć. Zaraz zobaczymy, czy Sevnin go prze... Nie, jednak nie, dokładnie, nie w tym kierunku nawet.
W każdym razie, no bardzo fajny haras trzeba przyznać, bo tutaj souL mimo wszystko zadaje obrażenia, zestrzeli może tego jeszcze jednego? Nie, jednak nie, chociaż Mariny dokończą dzieła. Wyskoczył tutaj troszeczkę jak wilk z konopi, no i Stalker, Stalker nie jest dobry na tego typu walki, prawda? On zadaje powoli obrażenia jednostkom lekkim.
No, no i kolejna jednostka, która została stracona, oprócz tej masy robotników. Te, te dwa stalkery i znowu Sevnin dzięki takim małym mikro, małemu mikro walce niewielkimi ilościami jednostek zdobył sobie olbrzymią przewagę.
Mhm. W międzyczasie kończy się Shadow Stride, czyli właśnie Blink dla Dark Templarów. Myślę, że ta nazwa by się bardziej przyjęła po prostu. Dark Templar Blink, Blink, przepraszam bardzo. Dwa Siege Tanki, Viking nawet sobie po prostu idzie, no nie lata, no bo wygląda na to, że bardziej będzie potrzebny na gruncie. Warp Prism także będzie próbował harasować, jak to wygląda. Tutaj ta wieżyczka jest powiedzmy w miejscu, gdzie ona daje zasięg wizji na detekcji na tą, na, na linię minerałów, tylko że Dark Templar będzie w stanie odbiec troszeczkę bardziej na południe, jeśli zostanie zaatakowany i tam trzeba będzie rzucać jakieś skany.
Co, co dziwne, to souL właśnie zmarnował całą swoją energię na, na rzucenie muła w, na, w naturalu i teraz nie ma praktycznie skana, także ten push, który on wykonuje, znowu się nie uda.
Tak, no i to jest naprawdę iry-, irytujące. Do tego jeszcze oczywiście zostanie to wszystko złapane. Warp Prism był w bezpiecznej odległości, Shadow Stride całkiem fajnie to ogarnął, tymczasem trzy budynki na Artosis Pylonie. Nie wygląda to dobrze dla Sevnina, który zaczyna tracić bardzo dużo probów w swojej linii minerału. Dwa siege tanki w doskonałej pozycji. dwadzieścia siedem limitu kontra pięćdziesiąt jeden. Po raz kolejny próba harasu, niestety tutaj już nieudana. No i chyba souL ma to w kieszeni ze zniszczeniem naturala. Myślę, że już przypieczętuje sobie wygraną w tej grze.
Znaczy znowu takie właśnie małe, delikatne niuanse, które sprawdziły, sprawiły to, że souL wygrał bardzo decydująco tą rozgrywkę.
Aha.
Bo wydaje mi się, że jeżeli Sevnin troszeczkę lepiej kontrolowałby swoje jednostki, to mógłby spokojnie wygrać swoim ciekawym build orderem.
Fajnie zniszczył Dark Templarami. Tak, fajnie zniszczył Dark Templarami dwa Siege Tanki. To było akurat bardzo fajne w mojej opinii. Niestety problem polega na tym, że tego jest już zdecydowanie za mało. Pada jeden pylon, drugi także, który zasila, te dwa pylony zasilają w zasadzie wszystko, co znajduje się w mainie. A to oznacza, że bez prądu niestety robić się tutaj nie da. Warpis oczywiście ma swoje generatory, ale także on będzie musiał niestety za chwileczkę uznać wyższość terańskiego zawodnika. Jeszcze Viking się tutaj gdzieś, no właśnie, napatoczył. Jeszcze taka jakaś próba poirytowania tych wszystkich jednostek, no ale, no ale jest to G G.
No niewątpliwie gra już jest skończona. Za, zostało tylko pytanie, kiedy Sevnin się podda. Niestety jego ciekawy build order znowu nie dał sobie rady z Terranem, ale było w porządku.
Ale no właśnie. Cztery kolejne proby padły, tutaj pamiętajmy, że nie, jednak G G.